Dzień dobry, dzisiaj chciałam Wam się pochwalić. Szpadel dostał u nas drugie życie. Mój mąż go obciął, tak jak powinien wyglądać szpadel do darni i sprawdza się rewelacyjnie. Jest ostry, już zdążyłam go przetestować. Rabatki zostały oczyszczone z nadmiaru, że tak powiem, i z czasem podejrzewam, że te rabaty zaczną się powiększać, jak tak dalej będę wykaszać takim sprzęcikiem sobie trawkę. Taki szpadel można kupić też w internecie czy stacjonarnie. A tu proszę bardzo, stary szpadelek, już tam miał tutaj wygięcia, tam niżej i właśnie mąż obciął. Super, mega ostry, także fajnie się sprawdził. Zapraszam, chcę pokazać, jak moje rabatki zostały wyczyszczone, a nadmiar darni usunięty. Także nawet sporo tego było. Lepiej, żeby mąż nie wiedział. <laughs> Także trzymajcie się i do usłyszenia. Także tutaj pierwsza taka część, gdzie zostało dzisiaj ta darń przycięta, żeby odkryć funkię. Róża została tutaj podwiązana. Troszkę usunęłam tego podagrycznika, to jest to tutaj z tymi kolorowymi, ładnymi listkami, które już tutaj się zaczęło na hostach rozchodzić. Także szkoda, żeby te hosty zginęły. I teraz ładniej je widać. Później przyjdą tutaj troszeczkę kolorów. Paprotki też super wyglądają i też widać, jakie popalenia mają po ostatnim przymrozku. Tutaj mamy powojnika, który się super pnie, później będzie kwit, kiedy przyjdzie czas na nie, bo najpierw moja piękna róża, która już ma, widać, mnóstwo pąków zawiązanych, to jest Bobby James. Także czekamy. Samo tutaj również została przycięta darń, żeby odsłonić za chwilę już kwitnące będą szałwie lekarskie. Niesamowite, piękne kwiaty, liście pachnące. Można zrywać, robić napary, herbatki, płukać gardło, gdy boli. Naprawdę aromatyczne zioło. Także super. I ta przycięta darń wygląda spoko. I oczywiście orliczki wciąż kwitnące. U mnie tylko sprawdza się właśnie ta jedna odmiana. Odmiany pełne niestety u mnie nie chcą rosnąć. A tam w głębi mamy, no niestety, do usunięcia bukszpan, którego zjadła ćma. Kolejna przycięta darń, gdzie ładnie wyeksponowały się żuraweczki.
Do tego tutaj już mamy kwitnące kwiatuszki iryski. Też troszeczkę zostało tego mrozu. Tutaj już ładnie rosną róże. Moja wiśnia alba plena, która sobie fajnie rośnie, daje sobie tutaj fajnie radę. Tam są też lilie, są róże. Róże z odmian pełnych, lecz dzikie. I tu już też widać, jak na innych rabatach źródłeczki zaczynają już pomalutku wypuszczać pędy, które jeszcze troszkę i będą kwitły. Jesteśmy przy największej rabacie. Kiedyś tutaj były dwie rabaty, teraz jest jedna największa. I tutaj właśnie tak w koło zostało obrobione tym szpadlem. Fajnie, super to wygląda tak estetycznie. Bardzo mi się to podoba. Kwiatki sobie rosną, bylinki, jeżówki, nasiona cyni już też wzeszły fajnie. Tutaj nie mylić, bo to nie jest pokrzywa. To nie jest pokrzywa. Katalpa też dopiero zaczyna liście wypuszczać, gdzie już zdążyła zmarznąć. Miskant również zmarzł i wypuszcza na nowo. Przetaczniki fajnie też sobie tutaj dają radę. Tu mamy trawę reweńską. To jest kuzynka trawy pampasowej, która u nas kiedyś rosła, ale nigdy nie kwitła. Memory. Kolejny miskant. Tam jest zapomniana różyczka, ale kiedyś ją przesadzę. Trochę niestety tutaj jeżówek mi wypadło, szkoda. Zobaczymy, może jeszcze odbiją. Ta trawa będzie musiała być troszeczkę ograniczona, bo jest ekspansywna, więc z czasem tutaj coś dla niej się zrobi. Tu jest tawuła, także jeszcze troszkę, za chwilę będzie cała w bieli. Tutaj też jest rozplenica, trochę lilii, a tu jest kolkwicja, która powinna być obsypana kwiatuszkami. Niestety zmarzły kwiaty. Są pojedyncze kwiatki, może jak gdzieś uda mi się zobaczyć. Krzew jest do przycięcia, zawsze po kwitnieniu. O takie dzwoneczki. One są podobne bardzo nawet do naszej krzewuszki cudownej. Także tak wygląda ten krzew. No dobrze. No i ta darn też fajnie to wygląda. Podoba mi się. Pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło. Na razie.